Czekałeś trochę, żeby wrócić do bramki Śląska, ale chyba ten powrót nie jest szczęśliwy.
No zespół przegrał, więc na pewno nie jest. No dwa zero u siebie na stadionie jest to porażka w derbach, tym bardziej.
Dwie bramki wpuszczone, tak na gorąco, jak analizujesz, coś dało się tam więcej zrobić?
Eee, zawsze się coś da więcej zrobić. Eee, nie wiem, no pierwsza bramka w krótki róg, choć na najwyższym, nie wiem, poziomie Barcelona Real, tak? Cristiano strzela do Valdeza w krótki róg i jeżeli piłka idzie mocno, to czy to jest krótki, czy długi róg, no nie wiem, no przy drugiej bramce podobna sytuacja co Łukasz miał, tak? W pierwszej połowie minimalnie obok słupka, a Szymek trafił w boczną siatkę przy słupku, więc Zagłębie miało więcej sytuacji od nas, no my na dobro sprawę nie mieliśmy takich klarownych sytuacji, no przegraliśmy, myślę, zasłużenie.
No właśnie, co się stało ze Śląskiem? Bo dzisiaj był inny Śląsk niż chociażby ten z drugiej połowy meczu w Gdańsku czy z wcześniejszych spotkań.
No nie wiem, no na gorąco to ja, ja, ja stałem w bramce, to chłopacy biegali, więc ja tutaj myślę nie mam prawa się wypowiadać. No w życiu jest tak, że w Gdańsku nam życie dało, teraz nam odebrało. No jest na zero, szkoda, bo liczyliśmy na trzy punkty i byśmy skoczyli na pozycję lidera.
No właśnie, może presja z tym związana?
Nie, nie, no to jest początek sezonu, więc nie mówmy o żadnej presji.
E, jaka przyszłość? Teraz mecz w Szczecinie. E, chyba wypadałoby odegrać się i te trzy punkty zgarnąć.
No na pewno, no, na każdym meczu idziemy po zwycięstwo, tak jak trener nawet na każdej konferencji mówi, teraz nie ma mówienia, że idziemy i remis będzie dobry, na każdym meczu idziemy po trzy punkty. Nie zmieniamy swojego stylu gry, gramy ofensywnie i nie wiem, no oby się udało i z Szczecina trzy punkty żeśmy przywieźli.
Wracając jeszcze do dzisiejszego meczu, e, gorąca atmosfera na trybunach. Gdzieś odczuwaliście to? Dopingowało was to do lepszej gry, czy też przeszkadzało? Jak, jak to odczuwaliście?
No myślę, że nie wiem, we Włoszech też są petardy, są race, jeżeli to nie jest rzucane na boisko, to uważam, że to jest tylko na plus dla widowiska. Mi osobiście to nie przeszkadzało, myślę, że dla wszystkich chłopaków się lepiej grało przy takiej oprawie obu, obu jakby kibiców, obu, obie grupy.